Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj gramy w Farminga 25 na nowej polskiej serii. Właśnie z tego nowego Farminga, którego nagrywam po raz pierwszy, bo mam go już od premiery, a nigdy nie zabrałem się, żeby zagrać. To było też spowodowane tym, że było za mało modów i tak nie miałem zbytnio co nagrywać. No ale teraz się już stało się. Jest nowa seria. Od razu z Farminga 25 na polskich modach. W końcu stworzyłem jakiegoś tam save'a, w końcu to nagrałem. I myślę, że wam się ta seria spodoba. No i co, zaraz zaprezentuję wam moją nową gospę. Gdyż no jest to na mapie, znajduje się na mapie Cybuchowo. Jak widzicie, jest to mapa, która była w 19 dosyć popularna. Dosyć. Ale w 22 jej nie było i mamy ją na nowo 25 z nowymi uprawami i takimi tam ceregielami. No niestety kurnik, kury chodzą poza płotem i to nie jest bardzo fajne, jak no wygląda tak jak wygląda, no ale trudno. Tak, tutaj mamy dom. Do domu akurat wybrałem gdzieś taki, że się nie da wejść, no ale w garażu znajduje się, o kurde, znajduje się nasz samochód, którym coś tam będę jeździł. Taki samochodzik przydatny, więc no co, zobaczymy co to będzie. No a idąc dalej, tu mamy stodołę, mamy kurnik, mamy dom. Jest już wiata. Zacznę od tej strony, tu jakieś, wiecie, ceregiele, jakieś pranie, coś. Tu mamy taką lawetę do wożenia czegoś, nie wiem, może się do czegoś przyda pod samochód albo pod ciągnik się podepnie, zobaczymy. Tak, tu mamy pierwszy ciągnik, 30 z turem linkowym, jest i 30, tak jak na pierwszej serii z 22 polskiej. Więc no jest z turem, bez kabiny, to jest taki ciągnik pomocniczy, bo to nie jest jedyny, jak widzieliście wcześniej. To mamy kopaczkę do ziemniaków, taką zwykłą. Też ziemniaków nie zamierzam tyle sadzić dużo, żeby potrzebować jakoś ten, jakieś, nie wiadomo, jakichś maszyn dużych. Z tyłu jest orkan. Zwykły orkan jak orkan. Mamy wózek z headerem 4-metrowym, no i mamy naszego pięknego, chciałem powiedzieć bizona, ale nie, mamy naszego pięknego New Hollanda. New Holland Clayson, chyba to są te lata, końcówka 60., początek 70. Clayson M135 z sieczkarnią, bez kabiny.
Obkosi nasze pola, jak na pewno nam obkosi. Da się nim obkosić. Jest to ten starszy, starszy od tych 15, 40, 30, 20 tych modeli, no ale wystarczy na razie na start. Tu mamy największy ciągnik na gospodarstwie, ale nie ostatni. Zetor 7711. Zdecydowałem się na 711, bo chciałem pociągnąć nią czwórki pługi, a 711 tak mi się wydawało, że trochę za tak na styk trochę za słabo. To ma akurat koło 70 koni, więc na pewno sobie poradzi z tymi czwórkami pługami. No to co, przejdziemy sobie do stodoły naszej. Tutaj nic nie ma, tutaj nie wiem co mogę włożyć. Tam jest drzwi, są ten. To tak, wejdę tutaj od środkiem. Tutaj nie wiem, wjadę jakimś ciągnikiem, ten jest tak pusto i tak. Tu mamy dużą przyczepę, tu mamy Forshita. Tego jakoś, on się tu nazywał chyba HW 8011, jakoś tak. No, to jest taka przyczepa typowo już do wywozu zboża na przykład. Przyda się na pewno. No i lecimy. Tu mamy opryskiwacz Krukowiaka 400 litrów. Tu mamy motyla, standardowego motyla. Prasę Sipmes 263. Przetrząsarka, standardowy pająk. Sadzarka Agrozet. No i kosiarka tam Agromet. Rotacyjna, zwykła kosiarka. No i przejdziemy sobie na tył gospodarstwa. A, jeszcze tam jest pies, tylko że został, gdzieś tu może biega. Tak, no to jak mówiłem, już mamy tutaj kurnik. Tu jakieś śmieci, syf. Tu mamy zwykłe brony. Najzwyklejsze piątki. Brony. Tu mamy oborę, lecz nie, ona nie jest cała zapełniona, tylko tam jest kilka cielaków. To jest dysza od gwiazdówki. To jest taka do wożenia zwierząt, typowa dwukółka. Tu mamy glebogryzarkę. No i kultywator uprawowy. 2,5 metra. Talerzówkę chyba 2,4 metra pod Zetora taką o. Pług czwórki. Dwa takie silosy AS. Nie wiem ile już one mieszczą, a na paręnaście ton oba. Myślę, że wszystko zasypię nimi. Tu mamy zwykłą D47 przyczepę z nadstawkami drewnianymi. Mamy siewnik Amazone D825, 2,5 metra. Zdecydowałem się na taki, bo zawsze te poznoniaki albo coś i te tak wezmę trochę zachodni, ale nie jakiś najnowszy siewnik, no i wziąłem taki. Tu mamy 60 zwykłą.
Z kabiną Kunow. Taką jak ja na przykład w prawdziwym życiu. Tu mamy dalej przyczepę D46, ale bez wywrotu. No na belę albo jak nie będzie na co sypać, to się przyda. Kolejny jakiś syf. Deski D35 z wywrotem. Przyczepa. No i meprozetka do wywozu gnoju. To mam taki plac, bo nie zdecydowałem się, co tu robić, a tu się przyda taki na rozwój albo coś. Tego gwiazdową, siedmiogwiazdówkę. Oborę zobaczymy od środka, od strony tutaj o. Parę cielaków, jakieś mięsne. Takie tam sprawy. Rozrzutnik z takimi nastawkami drewnianymi. Płyta na obornik. Gruzy, kibelek. No i przyczepa do wożenia beli. No i tu jeszcze jest silos na kiszonkę jakąś. Jak będę robił. No i tu jeszcze przy okazji jest moje pole z pszenżytem. I dalej jeszcze gryka rośnie, więc takie to właśnie są rzeczy. Tu jakiś lasek obok. I takie widzicie, tu są maszyny. Bo już wszystko pokazałem, no chyba że jakieś maszyny jeszcze w ogóle nie kupiłem tutaj na gospodarstwo. No i myślę, że to będzie ciekawa seria. Pierwsza z 25. Jeszcze na polskich gospodarstwach, w polskim gospodarstwie. Nie wiem, jak ona się będzie nazywać, ale myślę, że ją nazwę <clears throat> Cybuchowska Przygoda. Wiem, jak to brzmi, ale no nic takiego jeszcze nie wymyśliłem. Może się jakoś jeszcze nad tym zastanowię. No i co do tego wszystkiego, no to pola mam tak 9 ornego tutaj. No i tak z 2 hektary łąki. I to jest wszystko. Ja myślę, że to 2 hektary łąki, że to na start wystarcza na to wszystko, na pierwszy sezon. No i miejmy nadzieję, że seria się uda. A co do innych serii, no to dawno też nie filmu nie było, z miesiąc ponad. To seria Polskie Gospodarstwo będzie dalej, tylko miałem błąd techniczny, bo pobrałem jakiegoś moda. Wywaliło mi wszystkie mody, wszystkie save'y. Coś tam miałem zapisane na komputerze, no to przywróciłem. Wróci Polskie Gospodarstwo, prawie nic się tam nie zmieni. Ale Będzie trochę inna forma, coś tam będzie coś ciekawego chcę wprowadzić, ale to zobaczycie. Łódzka wieś wróci, ale to dopiero będzie film, mam zagrane tam chyba kilku filmów na zapas, to wrzucę, ale dopiero wróci za jakiś czas, bo też wysypało mi, ale muszę ją od nowa zrobić. A typowa polska wieś już chyba nie wróci, jest to koniec w sumie tej serii. No bo w sumie ta seria nie robiła jakichś wyświetleń, jakoś też nie było chęci, żeby to nagrywać. No i już nie będzie nagrywana tej serii, bo w sumie nawet jej nie ma. No i w zastępstwo mamy tą serię, nawet nie w zastępstwo, to ona jest już prawilna seria. Farming za jakieś 3 miesiące będzie już miał rok. Więc w końcu się zebrałem i nagrałem, a farminga mam też od premiery. Więc takie to rzeczy są. No i w prawdziwym życiu już jesteśmy po żniwach. Tak w sumie to przejadę się z Zetorem. Przejedziemy się Zetorem, pokażę wam pola, gdzie mam. I jesteśmy już po żniwach. Jak ja to nagrywam, to prawie za niedługo będą dożynki. I zapytacie się pewnie, czemu nic nie nagrałem z tych żniw, no bo jakoś wiecie jak to jest w żniwa, nerwowy, trochę nerwowy czas. I tak nie ma czasu zbytnio kiedy nagrywać. Też jakoś się tego, bo roboty było. Obiecuję wam, że następne żniwa już nagram. A też pojawiły się pewne nowe nabytki, o których mówiłem. Też myślę nagrać ten film, ale szykuje się dosyć gruby nabytek, o którym wam, no, będzie film z tego. I przy okazji już tam wrzucę to do tego filmu, tam te rzeczy, które miałem jeszcze pokazać. Żeby nie robić 10 filmów, zrobimy jeden gruby. No tak, tu jest pole z jęczmieniem około hektara. I tak w sumie przejdziemy się na niektóre pola, w sumie to tak aż sprawdzę sobie, gdzie się te pola wszystkie poznajdują, żeby, bo ja też sam nie wiem. No są te dwa, co pokazywałem. Do tych to już nawet nie będę jechał. Tu jest owies, tu jest pszenżyto chyba? Nie, co tam jest? Orkisz. Właśnie tu mam orkisz. Takie to uprawy są, no gryka, pszenżyto, jęczmień, tu jest łąka, to zaraz będziemy jechać. Co mam? To pszenicy, dwa takie pola duże będą złączane. Jest pszenżyto, żyto.
Czy to wszystko? Chyba, ale no niektóre pola są większe, o kurde, bo to już samochód podjechał. Trzeba jechać dalej. Się nie zatrzymywać. Pokażę wam tą łąkę. W sumie. Ona jest tu zaraz, chyba pod tym lasem. Wiecie, ja też tej mapy sporo nie znam, bo grałem na niej kiedyś, ale to było w Farmingu 19. I tam mi się to podobało, bo tam były dodatkowe te uprawy. I ten. No i w ogóle fajna była ta mapa. Czy to jest to? Tak, to jest ta łąka. Chyba. Wiecie, jakoś jeszcze dużo nie przegrałem w tą grę, żeby się tak na niej znać, więc niektóre będę robił tak jak w 22 albo coś, no ale będę bardziej poznawał tą grę przez <laughs> grę w nią. No i pojedziemy zobaczyć to pole z żytem. To jest jedno z większych pól. A jakie plany mam jeszcze na tą serię, to w sumie nawet nie wiem. Ponieważ no chcę się rozwijać, to będzie taka typowo jedna z wielu serii. Taka na tych te kanale było. No i coś tu będę wprowadzał, coś ciekawszego, coś innowacyjnego. Żeby to się nie nudziło. No i myślę też szybciej robić jakieś nowe nabytki tutaj. Żeby to, wiecie, no. Żeby to się też tak nie znudziło jak ta, bo ta pierwsza seria to mi się wydaje, że za długo też zwlekałem z tymi nabytkami, no ale robiłem to w dobrej mierze. Więc... No mapa jest jak mapa, nie? Przewrócili ją z 25. Sobie muszę tu znaleźć to pole z tym, co tam było z żytem. To jest to pole chyba? Tak, to jest to pole. No to mamy żytko. No i się przejedziemy jeszcze tutaj, zawiniemy na tej stacji.
I wracamy do domu. Bo jeżdżenie po polach i pokazywanie pól to też zbytniego sensu nie widzę w tym. Taka stacja. Można zatankować. Stacja jak stacja, no co. No i co, widzimy się już na gospodarce. No i co, to by było na tyle w tym odcinku. Wyczekujcie następnych odcinków z innych serii, z tej serii. No i co? No i siema.